Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie. 15 września. Pozornie zwykły dzień, ale dzień, w którym chciałbym przypomnieć Florencję i dzień, który przypomina Florencję. Nie tę turystyczną, kartkową, ale tę, która wie, czym jest dziedzictwo, pamięć, ale również ból. 15 września 2006 roku we Florencji zmarła Oriana Fallaci. Kobieta, która słowem nie tylko opisywała świat, ale była dla świata wyrzutem sumienia. Kiedy inni kalkulowali, ona mówiła. Gdy inni szli po rozum do redakcyjnych gabinetów, po PR, ona szła po prawdę na linię frontu. Zaczęło się wszystko w 1950 roku. I w tym roku właśnie zaczęła swój marsz i nie przestała aż do ostatniego tchu. Na kilkanaście dni przed śmiercią wróciła do swojej ukochanej Florencji. Wróciła po to, by odejść z tego świata tam, gdzie człowiek ma prawo domknąć krąg biografii. Zawsze radykalna, zawsze szczera. Oczywiście stosowano wobec niej pewne etykiety, lewicowa feministka, ale kiedy zwróciła się ku sprawom sumienia i cywilizacji, nazywano ją nowym nabytkiem Watykanu. Ale te wszystkie etykiety spływały po niej jak deszcz po marmurze, a marmur nie tłumaczy się kroplą deszczu. Fallaci wiedziała, że praca dziennikarza zaczyna się tam, gdzie kończy się komfort. Pracowała w logice ryzyka, a nie w logice lajków. Kiedy 11 września 2001 roku runęły wieże, zawalił się nie tylko nowojorski horyzont. Zawalił się mit bezpiecznej, zrelatywizowanej nowoczesności. Fallaci nie gryzła wargi. Nie zadbała o polityczną asekurację. Wyrzuciła z siebie coś bardzo ważnego i napisała wściekłość i dumę. A z jej kart padało oskarżenie i przysięga. Oskarżenie cywilizacji, która nie umie już kochać samej siebie, i przysięga, że prawdy nie odda nigdy w leasing. Są jednak chwile w życiu, gdy milczenie staje się grzechem, pisała, a mówienie jest nakazem, obywatelskim obowiązkiem, moralnym wyzwaniem, imperatywem kategorycznym, przed którym nie ma już ucieczki. To nie slogan. To była jej metoda, jej rachunek sumienia. I to właśnie za tę metodę, za postawienie prawdy ponad rytuałem akceptacji została w Europie, ojczyźnie tolerancji, stawiana przed sądami. A 25 maja 2005 roku we Włoszech wydano nakaz jej ścigania za obrazę islamu.
Europa szczyci się katedrami, ale w praktyce coraz częściej zamienia ołtarze w pulpity cenzora. Oriana rozumiała dokładnie mechanizmy władzy, tej miękkiej, kulturalnej i tej brutalnej, politycznej. Rozumiała też coś, co współczesne elity próbują zakrzyczeć, że kultura jest poligonem, że kto przejmie język, ten przejmuje wyobraźnię, że kto przeciągnie definicję na swoją stronę, ten przeciągnie sumienia. Dlatego waliła prosto z mostu i dlatego jej zdania brzmią dziś jak obnażony kabel pod napięciem. Co jeszcze powiedziała? Równość to demagogia, która deprecjonuje zasługi i sukcesy, prawdziwą wartość i rzetelne współzawodnictwo. Na tym samym poziomie umieszcza gówniany rap i Mozarta, renesansowy pałac i szałas pustynny. W jednym ciosie obnaża tu bałwochwalstwo współczesnej kultury. Mieszanie wszystkiego ze wszystkim. Relatywizm, który w imię inkluzji niszczy kryteria, niszczy hierarchię, niszczy jakość, niszczy kanon. Bo jeśli wszystko jest równe, to nic nie jest ważne. Jeśli wszystko jest sztuką, to sztuka umiera. Nie było w Fallaci również zgody na nowomowę, w której odwaga staje się ekstremizmem, a logika mową nienawiści. Nie było zgody na taką automatyczną pokorę wobec modnych ideologii, które za pomocą haseł o prawach wypruwają ze społeczeństw pamięć i tożsamość. Nie przypadkiem pisała: żeby utrzymać się w siodle, dziś trzeba być z lewicy. I nie tylko dlatego, że opłaca się to finansowo i politycznie, nie tylko dlatego, że zapewnia ci się posadę i gwarantuje władzę, ale dlatego, że jest to modne. Tak, moi państwo, tak jest dzisiaj w modzie być człowiekiem lewicy. To taka sama moda, jak na noszenie krótkiej spódniczki albo na długie spódnice, na jeżdżenie do Cortiny bądź nie. To konformizm, konwencja, zwłaszcza w świecie bankierów, potentatów, rzekomych intelektualistów, którzy odwiedzają takie miejsca jak Tepidarium. Moda, nie filozofia. Trend, nie światopogląd. Mechanizm kar i nagród, a nie poszukiwanie prawdy. Fallaci wskazywała sedno.
Polityczność stała się kostiumem, a nie odpowiedzialnością, karierą, a nie służbą. I dlatego powtarzała między wierszami: jest tak słaba, gdy trzeba powiedzieć nie. Najmocniej potrafi mówić nie tam, gdzie Europa nauczyła się mówić tak dla świętego spokoju. Tam, gdzie zasada nie obrazić innego została wyniesiona ponad zasadę nie kłamać. Dlatego przestrzegała i mówiła: nie ma już Europy. Jest Eurabia. Nie mówiła tego z nienawiści, mówiła to z rozpaczy. Mówiła to z miłości do cywilizacji, która za własne pieniądze i własnymi rękami kopie sobie grób, bo w konklawe elit zwyciężył dogmat. Chrześcijaństwo ma być dyskretne, najlepiej wstydliwe, a islam nietykalny, najlepiej egzotyczny i rozumiany jako nowe doświadczenie społeczne. Fallaci ostrzegała nie przed człowiekiem o innej wierze. Ostrzegała przed projektem cywilizacyjnym, który w imię religijnej tożsamości porządkuje społeczeństwo tak, by podporządkować je prawu religii, a nie prawu naturalnemu i rozumowi. Ostrzegała przed naiwnością Europy, która myli gościnność z kapitulacją i współistnienie z rezygnacją z samej siebie. Wroga mamy w domu, pisała. Nie znaczyło to u niej nienawidź przybysza. Znaczyło to nie udawaj, że projekt, który przychodzi, nie ma ambicji. Nie udawaj, że to tylko folklor. Nie udawaj, że rodzina z twoich seriali jest tak sama, czy też taka sama, jak rodzina poddana szariatowi z dwoma żonami, prawem do bicia, honorem, karanym krwią córek. Na pierwszy rzut oka wcale nie wydaje się on wrogiem. Bez brody, w zachodnim ubraniu i według swych wspólników w dobrej lub złej wierze doskonale zintegrowany z naszym systemem socjalnym. Co znaczy, że ma prawo pobytu i samochód i rodzinę. I to nic, że rodzina składa się często z dwóch lub trzech żon. Nic to, że żona albo żony są tłuczone i nic to, że nierzadko zabija córkę noszącą dżinsy i nic to, że od czasu do czasu syn gwałci piętnastolatkę w Bolonii przechadzającą się z chłopakiem po parku. Zauważmy, Fallaci nie lukrowała statystyk. Przypominała fakty. A fakt w kulturze emocji jest dzisiaj największą prowokacją. Nieprzypadkowo jej droga przecięła się z drogą Józefa Ratzingera Benedykta XVI.
W świecie fetyszuje się naukowość jako bożka. Ona umiała powiedzieć: nauka jest wielka, gdy służy człowiekowi, ale staje się demonem, gdy próbuje zastąpić etykę. Pisała wprost. Moi drodzy, Ratzinger ma rację także wtedy, gdy mówi, że w imię nauki zadaje się coraz poważniejsze rany prawom życia. Ma rację także wtedy, gdy mówi, że wraz z eksperymentami na embrionach ludzkich godność człowieka zostaje pomniejszona, a nawet zanegowana. Ma rację także wtedy, gdy mówi, że jeśli nie chcemy utracić szacunku dla człowieka, należy zdemistyfikować badania naukowe, zdemitologizować naukę, czyli przestać uważać ją za idola albo bóstwo. Święte słowa, które moim zdaniem odnoszą się również do etyki. To jest właśnie Fallaci. Fallaci, jak o niej mówiono, czy ona sama o sobie chrześcijańska ateistka. Tak o sobie mówiła. Ktoś, kto nie przyjmuje łaski wiary, ale uznaje porządek rozumu i natury. Ktoś, kto nie powtarza dogmatów Kościoła, ale sięga po nich czy po nie i widzi w nich rację. Ktoś, kto widzi w Ratzingerze nie strażnika jakiegoś ognia średniowiecza, lecz jednego z ostatnich filozofów rozumu. Jej rzekomo paradoksalne wyznanie z ostatniego spotkania z Benedyktem XVI mówi wszystko o prawdzie tego spotkania. Co powiedziała? Jeśli tak jest, jak mówisz, chcę, żebyś trzymał mnie za rękę do końca, kiedy niebawem będę musiała przejść na drugą stronę. Ale zachowuj się jak do tej pory. Nie próbuj mnie nawracać. Chcę pozostać tym, kim byłam zawsze. Umrzeć tak, jak żyłam, jak chrześcijańska ateistka. No w tym zdaniu, które może nas również niepokoić, jest i duma, i pokora. Pokora, bo uznaję wagę spraw ostatecznych. Duma, bo nie udaje, że jest kimś innym, by zasłużyć na akceptację. Fallaci miała też odwagę powiedzieć coś, co dziś brzmi jak bluźnierstwo salonów, że Zachód nienawidzi samego siebie. Ratzinger ma rację, gdy pisze, że obecnie Zachód żywi rodzaj nienawiści do samego siebie, że siebie już nie kocha, że w swojej historii widzi tylko to, co najgorsze, że nie potrafi zobaczyć w niej tego, co wielkie i czyste. Ma rację wówczas, gdy mówi, że świat wartości, na których Europa zbudowała swoją tożsamość, zdaje się osiągać swój kres albo schodzić ze sceny.
W tym krótkim pasusie jest diagnoza całych dekad pedagogiki wstydu. Od chrześcijaństwo to opresja, po narody to faszyzm w zarodku. Jeśli wytniesz dziecku korzenie, nie będzie obywatelem świata. Będzie liściem, który przyklei się do pierwszego lepszego ekranu. Dlatego i tu Fallaci spotyka się z Leonem XIII, z tradycją realistycznej antropologii Kościoła. Obnaża kłamstwo równości rozumiane jako uniformizacja. Zarówno papież Leon, jak i papież Pius X, Leon XIII oczywiście, broniąc sprawy ludzi pracy i ubogich, pisali o tym, że zupełna równość jest niemożliwa w środowisku ludzkim, że zupełnej równości nie ma i być nie może, bo natura ludzka jest zróżnicowana, zdolności, cnoty, talenty mamy zupełnie inne. Wyrównywanie wszystkiego kończy się krzykiem. Ktoś zrobił nam krzywdę, bo świat nie jest prostokątny. A wtedy do gry wchodzi ideolog, człowiek, który obieca porządek bez prawdy. Fallaci dokładnie to rozumiała i dlatego waliła w samo sedno. Równość jako fetysz to mechanizm politycznego wyrównywania rachunków z jakością i odpowiedzialnością. Nie, że wszyscy mają prawo do godności, bo to prawda, ale że wszystko jest równie dobre i tu zaczyna się kłamstwo, a kończy się cywilizacja. Zauważmy, Oriana nie była politykiem, nie miała partyjnego zaplecza. Miała intelekt, pióro i miała odwagę. I za to płaciła. Środowiska lewicowe i muzułmańskie oskarżały ją o fobię, rasizm, o nienawiść. Jak zwykle zamiast argumentu była metka, zamiast tej polemiki ostracyzm. Nie chodziło o to, by obalić tezę, chodziło o to, by usunąć mówcę, ale Fallaci nie była do usunięcia. Była zbyt wyrazista, zbyt kompetentna, zbyt uwikłana w fakty. Nie pisała z drugiej ręki. Znała wojnę, widziała terror, siedziała naprzeciw Chomeiniego. O jej warsztacie nie decydowały szkolenia jakiegoś testu, jakiegoś, powiedzmy sobie, grantu o dobrej narracji, ale rozmowy z ludźmi, którzy dyktowali światu ból.
To dlatego jej styl bywa brutalny, bo rzeczywistość, którą opisywała, była brutalna. Ona tylko nie udawała, że jest inaczej, nie pudrowała, nie lukrowała rzeczywistości, opisywała taką ją, jaką w rzeczywistości była. Nie miała też złudzeń co do projektu europejskiego. W wywiadzie z sobą samą, Apokalipsie, potrafiła obedrzeć z tego korporacyjnego lakieru ten mit jednoczącej się Europy, który w praktyce bywa takim instrumentem dominacji, rozproszenia odpowiedzialności. Jej intuicja o unijnym kulcie biurokracji, o lekceważeniu chrześcijańskich korzeni, o prymacie waluty i regulacji nad sensem brzmi dziś niestety strasznie znajomo. Nie miała alergii na współpracę narodów. Miała alergię na projekt, który zamienia wspólnotę kultury w rynek doznań i przepisów, a sumienie zastępuje kompromisem. To dokładnie ten mechanizm, który robi z edukacji magazyn ideologicznych produktów. Sprawa narzędzie inżynierii społecznej, a z historii Muzeum Wstydu. W tym wszystkim Fallaci nie zamykała się w gniewie. Była w niej, owszem, ta pasja, ale była też melancholia, świadomość, że Europa, która zapomniała o świętym i pięknym swoim życiu, utraciła zdolność obrony, że broni się już nie krzyżem i rozumem, ale paradygmatami PR-u i dlatego jej zdania brzmią jak dzwon alarmowy. Milczenie w obliczu zła to współudział, mówiła Fallaci. Niech to zdanie pozostanie w nas na dłużej, bo cisza nie jest neutralna. Cisza bardzo często bywa tchórzliwa, gdy dzwonią łańcuchy prawa do prawdy. Ale jeszcze coś. Fallaci potrafiła jednym zdaniem zdjąć z piedestału całą pedagogikę nowoczesnych elit. Co pisała? Bo zamiast uczonych młodych ludzi mamy osły z dyplomami uniwersyteckimi. Zamiast przyszłych przywódców mamy mięczaki w drogich dżinsach i fałszywych rewolucjonistów w kominiarkach. Ostre? No tak. Niesprawiedliwe? Nie. Jeśli czytać to jako drogę diagnozy systemu, który produkuje certyfikaty zamiast kompetencji, performers zamiast odwagi i aktywizm zamiast odpowiedzialności, To jej gniew jest gniewem nauczycielki, która widzi, że dzieci karmią się cukrem, a nazywają to dietą. Oriana Fallaci, chrześcijańska ateistka, nie bała się rozmawiać z papieżem o raju i nieśmiertelności duszy. Nie chciała udawać wierzącej, żeby zdobyć medal. Ale gdy usłyszała od Benedykta XVI o porządku, który przekracza nasze zmysły, odpowiedziała jak człowiek, który rozumie ciężar własnej biografii. Jeśli tak jest, jak mówisz, chcę, żebyś trzymał mnie za rękę do końca. Ale nie próbuj mnie nawracać. Czy można bardziej uczciwie określić swoje miejsce wobec tajemnicy? To nie jest kpina, to prośba, by do końca być traktowanym poważnie. To też wyraz zaufania do człowieka, Ratzingera, który nie myli wiary z propagandą. Dlatego papież zrobił na niej ogromne wrażenie. Dlatego chciała z nim jeszcze rozmawiać. Dlatego do ostatnich dni trzymała jego książkę na szafce nocnej. Nie ma tu sprzeczności. Jest napięcie, które definiuje Europę. Wierność prawdzie rozumu i świadomość, że prawda ta domaga się czegoś więcej niż tylko dowodu. Fallaci stoi po stronie rozumu tak bardzo, że nie pozwala mu zostać karykaturą, bo rozum bez etyki staje się techniką, a technika bez etyki przemocą w białych rękawiczkach. Tu właśnie spotyka Ratzingera. Nie w pobożności, ale w obronie człowieka przed cywilizacją bez prawdy. Obawiam się Greków, nawet gdy niosą dary. Fallaci potrafiła czytać Wergiliusza jak felietonistkę i widzimy, że wyciągała właśnie z tego faktu pewne wnioski. Rozumiała, że koń trojański nie musi być z drewna. Może mieć kształt grantów, programów równościowych, regulacji przyjaznych tak zwanej rodzinie, które w praktyce niszczą rodzinę. Może nazywać się prawem do nieobrażania uczuć, choć de facto jest prawem do cenzury prawdy. Może mieć postać edukacji bez rodziców, wolności bez odpowiedzialności, miłości bez wierności.
Jeśli otworzysz bramy miasta dla daru, który ma cię nauczyć wstydzić się siebie, miasto spłonie. Ostrzegajmy, piszmy, mówmy, budźmy olbrzyma. Tu nie chodzi o histerię, tu chodzi o czuwanie. Fallaci odeszła 15 września 2006 roku. Po długiej walce z rakiem płuc. Spoczywa na cmentarzu, w ziemi, która zna ciężar imion. Zostawiła po sobie książki, które tak naprawdę się nie starzeją. Wywiady, które uczą rzemiosła i słowa, które nie chcą być cytatami do memów. Zostawiła też złość, ale tę szlachetną, która nie pozwala nam być obojętnymi. I zostawiła test. Czy będziemy mieli odwagę, by powiedzieć wbrew modzie to, co jest, a nie to, co wypada? Gdy mówiła, nie ma już Europy, jest Eurabia. Nie tworzyła sloganu, tworzyła ostrzeżenie. Kiedy Europa przestaje kochać siebie, natychmiast kocha ją ktoś inny dla swoich celów. Kiedy przestaje bronić prawa naturalnego i rozumu, natychmiast zastąpi je mechanika władzy. Kiedy przestaje widzieć w sobie dobro i piękno, natychmiast staje przed nią fałszywy prorok z ofertą nowej tożsamości. Wtedy nie trzeba już prochu, wystarczy słownik. I jeszcze jedno, najbardziej osobiste. Fallaci uczy, że odwaga nie jest stylem, ale cnotą. Odwaga to nie brak strachu, ale zdolność do stawienia mu czoła, gdy prawda tego wymaga. Odwaga to gotowość do krzyczenia, nawet jeśli wszyscy dookoła milczą. To powinno być wpisane w treść naszych sumień, ale to powinno być wypisane na drzwiach każdej redakcji, każdej szkoły, każdej rodziny, bo dziś w Europie naprawdę wszystko domaga się, by nie oceniać, nie dzielić, nie ranić. Ale przecież trzeba dzielić prawdę od kłamstwa, rozum od bełkotu, odwagę od oportunizmu. Bez tej separacji nie ma kultury, tylko hałas. Nie ma polityki, tylko marketing. Nie ma kościoła, tylko socjologia. Nie ma Europy, jest targowisko. Dlatego dziś, w rocznicę jej śmierci, trzeba powiedzieć: Oriano, miałaś rację. Nie dlatego, że byłaś po naszej stronie, ale dlatego, że byłaś po stronie prawdy.
Kiedy kłamstwo staje się normą, prawda staje się rewolucją. Tę rewolucję trzeba przeprowadzać codziennie w języku, w domu, w mediach, w prawie, w sztuce. To jest rewolucja rozumu i sumienia. Rewolucja, która nie pali książek, ale rozświetla teksty. Nie knebluje, ale uczy mówić. Nie tresuje, ale wychowuje. Nie wstydzi się krzyża, bo wie, że bez niego Europa nie zrozumie samej siebie. Oriana Fallaci była trębaczem przed murami miasta. Niech jej trąba nie milknie. Niech nas budzi, póki murów nie rozniesie ogień. Europa nie jest już Europą, ale Eurabią, która z powodu uległości wobec wroga islamskiego nazizmu kopie swój własny grób, mówiła. To zdanie nie ma nas obrazić, ma nas otrzeźwić, bo jeśli dziś nie staniemy po prostu po stronie prawdy, jutro nie będzie wolno nawet milczeć. Polecam wywiad z sobą samą, nie jako lekturę na zaliczenie, ale jako lustro. A kiedy skończysz czytać, zadaj sobie pytanie, czy masz odwagę mówić? Jeżeli tak, mów. Jeżeli nie, naucz się mówić. Bo nie ma nic bardziej niebezpiecznego niż cywilizacja, która zapomniała, że słowo jest po to, by nazywać rzeczy po imieniu. A kiedy rzeczy przestają mieć imiona, człowiek przestaje mieć twarz. Boję się Greków niosących dary. To wciąż aktualne. Ale dziś obawiajmy się nie tylko obcych darów. Obawiajmy się przede wszystkim własnej, tchórzliwej wygody, bo koń trojański stoi najczęściej nie pod bramą miasta, lecz w naszych głowach. I to on otwiera wrota. Niech więc ten dzień, 15 września, nie będzie tylko wspomnieniem, niech będzie wezwaniem do myślenia ostrzejszego niż brzytwa, do mówienia, które nie kluczy, do wiary w rozum, który nie pada na twarz przed ideologią, do miłości Europy, która nie sypia z pierwszym lepszym mitem, do odwagi, która nie przeprasza, że jest. Bo jeśli mamy jeszcze głos, użyjmy go. Jeśli mamy jeszcze sumienie, obudźmy je. Jeśli mamy jeszcze Europę, obrońmy ją. I pamiętajmy słowa Fallaci. Są jednak chwile w życiu, gdy milczenie staje się grzechem.